Ten, kto podporządkowuje swoje zwierzęce ja temu, co duchowe, może utrzymać swoją wolę ukierunkowaną na Tao. Nie zostanie on rozdzielony. Opanowuje swoją siłę życiową, aż stanie się posłuszna niczym wola nowonarodzonego dziecka. Będzie oczyszczał i rozjaśniał swoje wewnętrzne widzenie i w ten sposób stanie się wolny od moralnych słabości. Będzie rządził królestwem za pomocą miłości i będzie mógł być całkowicie Wu Wei. Będzie pozostawał w doskonałym spokoju, podczas gdy drzwi będą się otwierać i zamykać. Gdy jego światło będzie przenikać wszystko, on będzie mógł być jakby niewidzącym. Stwarza rzeczy i odżywia je. Stwarza je bez posiadania ich. Powiększa je oraz mnoży i nie liczy na zapłatę. Panuje i nie uważa siebie za mistrza. To jest to, co nazywa się tajemną cnotą.